dziewiętnastego grudnia, w Dzień Świętego Mikołaja, robimy podarunek dla wszystkich poznaniaków i poznanianek, mieszkańców Wielkopolski, a także wszystkich osób, które odwiedzają Poznań. Przedstawiamy Wam nowy mural, który powstał w ramach trzynastego festiwalu Ukraińska Wiosna. Dzisiejsza wiosna zamiast jak zwykle od trzynastu lat w maju e, przedstawia się i odsłania się wszystkim w grudniu. Działamy wirtualnie, ale zapraszamy wszystkich na spacery. Na grudniowy spacer zapraszamy na ulicę Grobla. Od dzisiaj możecie podziwiać mural, który zainicjował i zaprojektował dla nas profesor VentzislavPiriankov, a wykonała go grupa MURALL Studio. Jesteśmy bardzo dumni i szczęśliwi, że mogliśmy wziąć udział i zainicjować taki projekt w Poznaniu i że mural Ukraińskiej Wiosny wreszcie zagościł w Poznaniu. Idea naszego muralu jest związana z działalnością naszego stowarzyszenia. Festiwal Ukraińska Wiosna jest już po raz trzynasty w Poznaniu. Chcieliśmy przedstawić na tym muralu nasze główne idee, czyli poznaj sąsiada tak naprawdę. Oczywiście więcej o samym muralu i o koncepcji muralu może powiedzieć sam autor, natomiast w naszej interpretacji do współpracy nad tym muralem zaprosiliśmy najpierw młodych artystów z Ukrainy. Pomagali nam Żenia i Olga i Kuba. Kuba akurat jest Polakiem. Oni zapoczątkowali w ogóle ideę tego muralu. Później już sam profesor VentzislavPiriankov zajął się samą koncepcją, ideą i przedstawił to, co chcieliśmy tak naprawdę wyrazić naszym muralem. Natomiast idea i koncepcja muralu jest już po stronie profesora Piriankowa.
Cześć, ja jestem Dominik Dziedzina ze studia Mural i razem właśnie z dziewczynami wykonywaliśmy ten mural, który widzimy za moimi plecami. E, malowaliśmy go łącznie około tygodnia, z czego sporą część tego czasu zajęły nam takie działania techniczne, przygotowanie ściany właśnie pod ten mural. W ekipie mieliśmy dziewczyny ze wschodu oraz z Polski. Była tutaj między innymi Dasza z Białorusi, Weronika z Ukrainy, czy druga Dasza aż z Kazachstanu. Dziewczyny studiowały tutaj w Polsce i zostały właśnie z nami w, w kraju i działają między innymi ze mną właśnie malując murale.
Jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy na ścianie jednej z kamienicy w Poznaniu zamieścić trwałą cząstkę naszego festiwalu i trwałą cząstkę naszego stowarzyszenia, Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego Polska Ukraina. Nie ukrywam, że było to nasze ogromne marzenie. Cieszymy się, że wreszcie je zrealizowaliśmy. Przybywajcie na spacery tłumnie, w ramach oczywiście bezpiecznego dystansu, z maską. Podziwiajcie nasz mural. Cieszymy się, że mogliśmy przekazać Wam ideę, która przyświeca całemu naszemu stowarzyszeniu. I zgodnie z napisem, który jest za mną, mamy nadzieję, że ludzi dobrej woli jest więcej.